Dzień dobry, dzień dobry. Mówiliśmy ostatnio o powinowactwie prostokątnym o osi odciętych, o osi O X. I co z tego? Czy z tego coś wynika, czy możemy to spróbować jakoś zastosować? Patrzmy może na to. Tam powiedzieliśmy o tym, jak na współrzędne to działa. Pojawiło się na końcu też, pojawiła się na końcu też informacja o tym, w jaki sposób przenosi się, przekłada się to na e, konkretne wykresy, na wykres funkcji. Ale zobaczmy, jak to działa to w praktyce. Tam nie było przykładu, może warto taki przykład, żeby się tutaj gdzieś, gdzieś pojawił, żeby został jakoś wprowadzony. No to patrzcie, mamy jakiś wykres funkcji y równa się f od x. Bardzo konkretny. No i teraz zobaczcie, popatrzmy, spróbujmy wziąć sobie powinowactwo, spróbujmy, o może inaczej, spróbujmy narysować sobie wykres funkcji y równa się minus jedna trzecia f od x. Dobra, minus jedna trzecia f od x. Czyli zobaczcie, co będziemy brali. Mówiliśmy sobie, że jeżeli mamy stworzyć wykres funkcji y równa się s razy f od x, mając f od x, to będziemy używali powinowactwa prostokątnego o osi odciętych, o osi O X, o skali S. No teraz spróbujmy znaleźć, gdzie tu będzie ta skala. No ta skala musi być w takim razie tutaj, czyli będziemy brali powinowactwo o skali minus jedna trzecia. Czyli będziemy brali powinowactwo prostokątne o skali minus jedna trzecia. No to jak to działa? No to powinowactwo prostokątne, no to będziemy brali dowolny punkt z wykresu. Weźmy sobie go może tutaj, prawda? I teraz co musimy zrobić? No musimy ten punkt jakby tutaj tak, on musi tutaj spaść nam na tą oś O X, prawda? No i teraz jak tu weźmiemy, powiedzmy, będzie punkt O, to wektor O A musimy przemnożyć przez tą naszą skalę. Czyli zobaczcie, co się stanie. Przede wszystkim ten wykres znajdzie się po drugiej stronie, no bo skala jest ujemna, prawda? Czyli wektor będzie musiał mieć przeciwny zwrot i musi być co? O długości jedną trzecią, długość trzeba pomnożyć przez jedną trzecią, czyli będzie co? Trzy razy krótszy. Czyli zobaczcie, musimy po drugiej stronie znaleźć taki punkt A prime, e, powiedzmy, on będzie gdzieś, myślę, że tutaj, taki, że wektor O A, jak jego go pomnożymy przez skalę S, czyli długość pomnożymy tak naprawdę przez jedną trzecią, ale on zmieni też przez ten minus zwrot, to będzie to samo, co, będzie to samo co wektor O A'. Ok. No i teraz zobaczcie, to musimy zrobić z każdym punktem. Czyli musimy każdy punkt przenieść na drugą stronę. Dodatkowo jakby on, każdy będzie musiał być trzy razy bliżej osi, nie? Więc zobaczcie, jak weźmiemy sobie tutaj jakiś punkt, weźmy ten najwyższy, no to zobaczcie, on nam tutaj przejdzie. No to jedna trzecia to pewnie będzie gdzieś tutaj, nie? Jak weźmiemy, zobaczcie, taki punkt blisko osi, no to on będzie jeszcze bliżej osi, prawda? Jak weźmiemy tutaj taki punkt, no to on będzie też bliziutko osi. Zobaczcie, co jest ważne, te punkty na osi zostaną. Ten punkt najwyższy, no to jedna trzecia to pewnie gdzieś tutaj. Ten punkt tutaj, no to pewnie gdzieś może tu. Ten na osi znowu zostanie. Tu mamy taką wręcz piono, poziomą kreskę. To zobaczcie, jedna trzecia to pewnie będzie gdzieś tutaj. Każdy z tych punktów możemy przenieść. No i zobaczcie, jak zastosujemy to do każdego punktu, No to mniej więcej dostaniemy to, co powinniśmy. Jeszcze może tutaj by się coś przydało, prawda? Zobaczcie, to nam przejdzie e, już na tą stronę, prawda? No i teraz spróbujemy to łączyć, nie? Więc zobaczcie, tutaj będziemy mieli jakoś, jakoś tak, prawda? Tu idziemy do tego najwyższego punktu. Tutaj musimy zrobić coś takiego. O i tak. Co się stanie z tym wykresem? Czy on zachowa... O, tu mi na końcu nie wyszło, przepraszam. Czy on zachowa swój kształt? No, tam, te, gdzie jest górka, dalej będzie górka. Tam, gdzie była dolina, to będzie dolina, prawda? Czyli jakby te przegięcia, te takie uwypuklenia zostaną, ale zobaczcie, one będą, no w tym przypadku, ponieważ mamy skalę jedną trzecią, minus jedną trzecią, to zobaczcie, no to zostanie jakby trzy razy stłamszone. Gdyby skala była dwa, trzy, pięć, dziesięć, to to wszystko zostałoby uwypuklone, byłoby dwa razy dwa, trzy, pięć, dziesięć razy bardziej stromsze, prawda? W takim sensie nie, troszeczkę więc zatem kształt zostanie zachowany, no bo te, te kierunki wzrostu i tak dalej zostaną, ale tak naprawdę kształt nie zostanie zachowany, no bo te stromizny zostaną, zostaną zmienione. Więc zobaczcie, tak naprawdę powinien oczywiście kształtu nie zachowuje, nie zachowuje przede wszystkim odległości, to jest, to jest podstawowy powód, dla którego to się, dla, dla którego to się dzieje, ale pewne, pewne własności, czyli na przykład monotoniczność funkcji dzięki temu zostaną zachowane. Tak naprawdę powinowactwo wykorzystywane jest bardzo często w tworzeniu różnego rodzaju wykresów funkcji, no bo bardzo często musimy coś właśnie przez coś przemnożyć. Zobaczcie, to też ładnie tutaj pokazuje, że w takim razie, zobaczcie, jak weźmiemy skalę minus jeden, to dostaniemy po prostu zwykłą symetrię, prawda, względem osi odciętych. I myślę, że to też tutaj jakby widać. To, co jest ważne, że jeżeli skala jest dodatnia, to po prostu ten wykres się jakby tak rozszerza i, i, i zostaje po tej samej stronie wszystko. Jeżeli skala jest ujemna, wykres przechodzi na stronę drugą. Jeżeli skala jest większa od jeden na wartość bezwzględną, czyli większa od jeden bądź mniejsza od minus jeden, to ten wykres się jakby będzie rozciągał, a jeżeli skala będzie między minus jeden a jeden, to ten wykres będzie jakby się tak spłaszczał, prawda? Tu mamy taką spłaszczoną wersję, czyli tak naprawdę ten wykres jakby bardziej będzie się spłaszczał do osi. Gdybyśmy wzięli na przykład pięć, to wszystko by się rozciągnęło, albo minus pięć, to przez ten wykres byłby dużo, dużo bardziej stromszy. Można sobie próbować takie wykresy porysować, brać konkretne wykresy funkcji, no bo dzięki temu możemy nabrać wprawy, w jaki sposób działa to, czyli tak naprawdę jak tworzyć wykresy nowych funkcji mając stare, używając tych przekształceń wszystkich yy, przekształceń geometrycznych, a w szczególności tutaj właśnie powinowactwa. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!